Jest dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wjeżdżam na ulicę Bohaterów Monte Cassino w Białymstoku i mam zamiar, y, przejechać dalej w kierunku Łomżyńskiej, no i Łomżyńską do skrzyżowania z Kopernika. piętnastego listopada ulica Łomżyńska została oficjalnie udostępniona kierowcom. Pomimo niekorzystnej pogody postanowiłem przejechać się tymi ulicami i nagrać, jak wygląda organizacja ruchu. Cała budowa nie jest jeszcze zakończona, nadal są ograniczenia, ale już w zasadzie płynnie można poruszać się całym tym ciągiem komunikacyjnym. Ulica Bohaterów Monte Cassino zyskała po jednym pasie ruchu w każdym kierunku. Teraz mamy dwie jezdnie po trzy pasy. Z tych trzech pasów oczywiście ten zewnętrzny to buspas. Skrzyżowanie z ulicą Wyszyńskiego to już pełne, duże skrzyżowanie z Wyspą Centralną. Światła zawsze można wyłączyć i wtedy będzie to już normalne rondo. I dalej wjeżdżamy już na dwie jezdnie po dwa pasy w każdym kierunku. Oczywiście w każdym kierunku jeden pas dla samochodów osobowych i jeden pas dla autobusów i taksówek. Kolejne skrzyżowanie prowadzi do centrum handlowego. Tutaj na ulicy Łomżyńskiej całą organizację już wcześniej kilka razy pokazywałem, także nie ma tutaj niespodzianek. Jedyne, na co nie zwróciłem uwagi wcześniej, to te dwa lewoskręty w kierunku ulicy Kopernika. To bardzo dobre rozwiązanie, bo bardzo często zdarzały się tutaj kolejki. No i wyjeżdżamy na Kopernika. Tutaj już w zasadzie kończy się plac budowy, więc na najbliższej nawrotce zawracamy. I znowu jedziemy ulicą Kopernika, tyle tylko, że teraz w kierunku skrzyżowania z Łomżyńską, ale nie będę jeszcze skręcał w Łomżyńską, pojadę prosto po to, żeby pokazać, jak wygląda ten skręt w Łomżyńską z drugiej strony.
Tutaj znowu jadę do najbliższej nawrotki. I teraz po zawróceniu dojeżdżam do miejsca, w którym zaczyna się pas dla skręcających w lewo. W zasadzie nic nowego, wcześniej też tak było. Tyle tylko, że pod koniec tego pasa z prawej strony pojawia się dodatkowy pas dla skręcających w lewo autobusów. To też bardzo dobre rozwiązanie, bo autobusy nie będą musiały stać w tej no, często dość długiej kolejce. I wracamy na ulicę Łomżyńską. Gdzieś w okolicach Grunwaldzkiej Łomżyńska zamienia się w bohaterów Monte Cassino, ale jadąc tak prosto trudno to zauważyć. Cały czas po prawej stronie mamy buspas, a ja jadę lewym pasem dla, powiedzmy, zwykłych samochodów. Tutaj znowu mijamy skrzyżowanie, z którego można wjechać do centrum handlowego. Po lewej stronie oczywiście dworzec P K S. Tutaj no, mamy bardzo szeroko, dwa pasy na wprost, pas do zawrócenia, pas do lewoskrętu i pas dla skręcających w prawo osobny. Wjadę jeszcze na chwilę na ulicę Świętego Rocha, żeby pokazać, na ile dostępny jest podjazd pod stację kolejową. Tutaj też jest lewoskręt, po prawej stronie jeszcze dwa pasy dla samochodów i jeden pas dla autobusów. Trzeba trochę poczekać, ale na wydzielonym lewoskręcie bardzo łatwo skręcamy w lewo.
Po prawej stronie, teraz tego pod śniegiem nie widać, jest kilka miejsc z jednoczesnym znakiem zakazu postoju. To są miejsca typu kiss and ride. Po prostu miejsca, na których kierowca ma się tylko zatrzymać, wysadzić podróżnego albo odebrać podróżnego i jechać dalej. Nie są to miejsca postojowe. No i tutaj, żeby wyjechać w lewo w kierunku Poleskiej, w zasadzie nic się nie zmieniło. Skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. No i już jedziemy w kierunku Poleskiej. Do usłyszenia przy następnym filmiku. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.